Cześć wszystkim, z tym Wikt0r Hodowca. Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Po dłuższej przerwie, po 6 dniach przerwy. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A ja przechodzę do konkretów. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, takie coś zamontowałem. Tu takie coś, taką siatkę. Bardziej na tego lisa, bo on prawdopodobnie łazi po ulicach i tam mi taki jeden sąsiad mówi, że on łazi po ulicach, nie? I jak widać, kurkom dałem jeść. Poszły jeszcze tam w kąt. Zaraz wam ich pokażę. Dobra. To idziemy, idź. To idziemy do kur. Zanieś im jedzonko. Zaraz się widzimy. Idę im teraz przynieść świeżej wody. A dam im w tym garnku czystej wody. Już nalałem. Sorry teraz, że nie było widać. Wody się. Patrzcie. Proszę bardzo. Nie wylejcie. Albo im tam dalej. Nie ubalali mi się. Ojej. 7 kurek. Te takie niebieskie, te siwe takie, to jest tak zwana rasa dominant blue. Zamykam kurnik i idziemy do gołębi. Jestem u gołębi. Standardowo szymel biały. Dwa samce. Jednak. To samiec. O. Samiec. Muszę kurde kupić samiczki trzy. Trzy samiczki muszę kupić. Dobra, idziemy do psów. Chodź. Chodź. Idziemy. Kury zamknięte. Idziemy do psów. Chodź. Idź, idź, idź.
Wchodź. No wchodź. Psów zamkniemy. Idę im jeszcze wody zmienić. Idę im zmienić wodę. Woda zmieniona. Idę wam pokazać grządki i pomidory. Takie są grządki. Tutaj mamy pomidorki. Jak widać, małe pomidorki. Tu trzy takie pomidorki. Winogron, pietruszka. Tu to jest koperek. O. Nać. Też pietruszka. Tam jeszcze pomidory tam z tyłu. I szczypiorek tam w ostatnim tam. O, tam nie widać. A ten las za siatką to tam nie mówię jak coś. Jeszcze ogólnie będę robił w planach. A zaraz wam pokażę. Odtąd. Od właśnie odtąd. Odtąd. Cały odtąd. Cały płot wam pokażę aż dokąd. Tutaj ten co jest. Tu, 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 tu. Tam do końca. Gdzie te maliny. I aż dotąd. Tu dziury nie ma. Aż do tego słupka. Więc będzie wydatków, ale jednocześnie 20.
20 watów czy voltów to będzie miało. Kogo raźniej se pójdzie. I jeszcze będę robił tam, gdzie kury były. To zaraz idziemy tam. Tutaj. Furtką. Aż tutaj. Tu, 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 tu i do tamtego płotu. Aż tam do tamtego płotu. O. Tam będę robił. I tutaj całe. No więc roboty będzie. Odcinek mam nadzieję, że tam zrobię. A nie wiem, czy będą chcieli się nagrywać. Jak nie, to wam pokażę. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Taki krótki. Teraz to będę robił tak. 7 minut, 8 minut, takie filmy. O, jeszcze wam nagram. Jeszcze wezmę sobie hulajnogę, wprowadzę do szopy. To się zaraz widzimy. Dobra. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miły komentarz. I na razie, cześć.